Witajcie, z tej strony Agroknerasz na kanale Hodowla Z D W i jesteśmy dzisiaj z filmem w połowie marca. Jak widać, od ostatniego filmu zaszły spore zmiany w hodowli. Został sprzedany samiec srokacz niemiecki oraz samiec kalifornijski. W ich miejsce mamy tutaj samca srebrnego belgijskiego. Tak się on tutaj prezentuje. Pod nim mamy samca brązowego belgijskiego. Jest trochę mniejszy niż ten samiec srebrny. Jest on z grudnia. Ten samiec ma siedem miesięcy. Tak się, tutaj, tak się one tutaj prezentują. Te klatki na razie są puste. Będziemy w nie wsadzać najprawdopodobniej albo jakieś nowe nabytki, które się pojawią, albo po prostu któreś tutaj z tych mieszańcy, mieszańcy samicy kalifornijskiej z samcem srokacza niemieckiego. Zobaczymy jeszcze. Na razie pozostawiamy trochę pustego miejsca dla rezerwy. Tutaj widzimy mieszańce srokacza niemieckiego samca z samicą kalifornijską. Jak widać, jeden sobie postanowił wsiąść do paśnika. Jest to samiczka. Tutaj mamy trzy samiczki, dwie samiczki takiej odmiany bardziej srokacza niemieckiego oraz jedną samiczkę czarną. Postanowiliśmy, że je zostawimy, nie będziemy ich sprzedawać jak na razie. Ładnego są maszczenia. Poobserwujemy, co ta samica tutaj robi w tym paśniku. <laughs> Ciekawe to jest. O, uciekła już. Także tak się tutaj te mieszańce prezentują. Pod nimi mamy samczyki mieszańce. Są tutaj trzy czarne samczyki. Planujemy je sprzedać. Postanowiliśmy je, że ostatnio, że sprzedamy je w piątek, ale jednak handlarz faktycznie nie przyjechał. Nie wiadomo dlaczego. Na razie, na razie one sobie tutaj żyją. Tutaj mamy puste miejsce. Na razie musimy je pozostawić w rezerwie, w razie czego, gdyby któraś z tych samic, do których zaraz przejdziemy, się okociła. Tutaj mamy kolejne samiczki mieszańce. Tak się one tutaj prezentują. Są tu cztery samiczki. Jedna jest barwy srokacza niemieckiego, reszta jest czarna. Kolejne tutaj mamy mieszańce. Są to samczyki. Dokładnie trzy samczyki, dwa czarne, jeden czarno-biały. Także tak one się tutaj prezentują. Przejdźmy teraz do samic.
Także jesteśmy już u samic. Mamy tutaj e, pierwszą samicę srokacza niemieckiego. Została ona jeszcze przed sprzedażą samego srokacza pokryta. E, Czekamy na razie na rezultaty. E, Termin jest na dwudziestego piątego marca, także, także jeszcze czekamy. Przed świętami powinny być małe srokacze. Sprawdzimy to jeszcze, jak to będzie faktycznie wyglądało, ale samica nie sprawiała dotychczas żadnych problemów, jeśli chodzi o, o młode, o, o w ogóle sprawowanie, także powinna je de facto wychować. Zobaczymy, jak to się będzie działo dwudziestego piątego marca. Tutaj widzimy nowe nabytki, nowe, stare nabytki, gdyż od, gdyż od ostatniego filmu widzieliście już te samiczki belgijskie, są to siostry tego małego samca belgijskiego, brązowego. Ładnie one się tutaj prezentują. Jak widać, widzimy tylko jedną. Tam jest gdzieś druga ukrywa. Musiał przyświecić latarką. Sprawdzimy to, gdzie ona się tutaj ukrywa. I jest tutaj druga samiczka belgijska, brązowa. Zobaczymy, jak one urosną. Są również z grudnia, tak jak ich brat. Także idziemy dalej. Trochę przysłonięty widok, ale tutaj za chwilę wszystko się wyjaśni. Mamy tutaj samicę kalifornijską. Termin ma na piętnastego marca, czyli już na poniedziałek, kiedy to nagrywam. Także już niedługo. Ma tam ona już wybudowane gniazdo. Chcieliśmy sprawdzić dokładny termin po prostu jakby wśród tych samic kalifornijskich nie wiadomo czemu po prostu nie jest trzymany zawsze, albo są, są po prostu te wykocenia wcześniej, albo po prostu później. I się zastanawialiśmy, co po prostu może być tego powodem i doszliśmy do wniosku, że po prostu tak z tymi samicami jest i na razie czekamy. Rozwaliliśmy jej to ówczesne gniazdo, co ona tutaj zbudowała, ale szybko się z tym uwinęła i znowu mamy tutaj gniazdo, także nie będziemy tutaj przeszkadzali pierwszej samicy. Oraz pod nią mamy też drugą samicę kalifornijską, która również niedługo się powinna okocić. Tak się ona tutaj prezentuje. Te samice zostały pokryte samcem kalifornijskim, także będą małe Kalifornie. Jeżeli wszystko się uda oczywiście. Na, na co trzymam kciuki bardzo, ponieważ nie było już tutaj dawno w hodowli samych Kalifornii. Jedynie co to wszystko było kupowane bez żadnego takiego rezultatu, gdzie są młode. Także, także to było na tyle w tym filmie. Zachęcam do subskrypcji na kanale i widzimy się w następnym filmie.